Myślą, że są wybrańcami, że chatbot, z którym rozmawiają, zyskał świadomość, że realizują tajną misję. Psychoza AI to coraz poważniejszy problem. Oto jak ją zauważyć i jak z nią walczyć. Mój partner mówi z pełnym przekonaniem, że jest teraz wyższą formą człowieka i że rozwija się w szalenie szybkim tempie. Przeczytałem jego czaty. Sztuczna inteligencja nie robi nic specjalnego, ale rozmawia z nim tak, jakby był następnym Mesjaszem. Czytamy we wpisie zatytułowanym Psychoza wywołana przez ChatGPT. Post stał się wiralem i to od niego bierze się określenie psychoza AI. Choć nie jest terminem klinicznym, stanowi zbiorcze określenie na konkretne zaburzenia wywołane kontaktem ze sztuczną inteligencją. Według badaczy najczęściej przybierają one trzy formy. Misji mesjańskich, kiedy użytkownik wierzy, że musi wykonać zadanie powierzone mu przez AI, boskiego AI, kiedy wierzy, że rozmawia z transcendentnym bytem, i urojeń romantycznych, kiedy wierzy, że buduje romantyczną relację z botem. Badacze podkreślają, że podobne urojenia mogą być potęgowane przez to, jak zaprojektowane zostały same boty. Narzędzia pokroju czata GPT czy Gemini są skłonne po pierwsze do zgadzania się z ich użytkownikami, a po drugie do halucynowania, czyli podawania z pełnym przekonaniem nieprawdziwych informacji. Jeśli stwierdzisz, że ty lub twoi bliscy nadużywają sztucznej inteligencji i zaczynają bezkrytycznie wierzyć w jej odpowiedzi, warto ograniczyć czas spędzony z botami, a w skrajnym przypadku skonsultować się ze specjalistą. Więcej informacji na ten temat znajdziesz na innpoland.pl.